Dobra, pierwszy zawodnik. No. Uspokój oddech. Dobra, wychodzimy. Weź, dajcie mu ręcznik. I szybciutko. Idzie się grzać do kominka.
Jakaś kolejka jest?
Nie, kto chce, ten wchodzi od razu.
Dobra, zejdę z kadru, bo...
Dobrze, właśnie o to chodzi. Dobry kadr, żeby jest więcej ludzi. Tu się rozgrzewają, następni. Daj, daj, połóż tu. Edward był przeziębiony ostatnio, to nie może. Ja też bym chciał wejść, spróbować przynajmniej. Ale niestety ja jeszcze mam katar, kaszel, taki... Nie chciałbym się, że tak powiem, wiesz, doprawić. No uwaga, następny odważny. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Kuba, spójrz na nas. Jak jest?
A jak ma być? Zimno.
Czujesz, jak się kurczysz? To... Dobra. Kuba już ma za sobą. Teraz następna osoba. Tylko bardzo ostrożnie, bo te kroksy na lodzie to jest mega śliskie.
Powiem wam, że ja już w tym roku morsowałem. Nawet wczoraj. Wyszłem wczoraj, że tak powiem, rano i się rypłem na śnieg, bo wylazłem w tych klapkach.
O rany.
I się pierwsze co zrobiłem to na
No dobra, teraz Bruno.
Powiem wam taką
Widzę, że większość towarzystwa nie wymięka. Dobra, Bruno, starczy, bo za długo nie można, jak pierwszy raz. Jutro możemy powtórzyć, gratulacje. Zmykaj od razu tam na, do kominka, bo ja tam...
Kogo to kroksy?
Yy, to Daniela, to weź. On i tak już ich nie ma, więc...
Oj,
Teraz...
oj, oj, oj. Zimna, zimna.
I mokra.
Już?
Ile uważasz? dziesięć sekund maksymalnie.
Trzy, cztery.
No i uciekaj.
Uuu. Jest zimna.
Przykrywaj się kocem albo wycieraj szybciutko i kominek tam się pali.
Nie, nie jest tak źle, jak myślałam. Nie jest dobrze.
Idź boso, bo ja zaniosę twoje rzeczy. Ksawery. Jak pierwszy raz to dziesięć dwanaście sekund wystarczy, nie? No, jeszcze dwie, trzy, już. Wiktor, ty się kąpiesz? Okej. No dobra.